Dzień dobry, to ja, Paweł Chmielewski. A tu na ekranie widzicie Państwo okładkę książki Harald idzie na wojnę, czyli trzecią część mojej trylogii o polskich i europejskich formach komiksowych. Teraz zerknijmy sobie może na to, w jaki sposób to wszystko się zaczęło. Otóż zaczęło się od Franciszka Kostrzewskiego, od jego rysunków, od jego debiutu w Tygodniku Ilustrowanym. I tu widzicie Państwo rozdział pierwszej mojej książki poświęconej właśnie dawnemu komiksowi, czyli Nie tylko Jorgi, historia świętokrzyskiego komiksu, część pierwsza. Franciszek Kostrzewski zyskał właśnie w tej mojej książce taką, jak Państwo widzą, oprawę graficzną. To jest akurat jego jeden z komiksów wcześniejszych, Gorączka antytrichinowa. Co ciekawe, finalizuje się akurat rysunkiem Kossaka. Tutaj mamy kolejne rysunki Kostrzewskiego. To jest właśnie ten Kostrzewski, który jest najbardziej znany, czyli jako twórca właśnie z Tygodnika Ilustrowanego. Kostrzewski, który rozpoczyna taką właśnie trylogię, o której też będę mówił w czasie realizacji mojego projektu Dawny komiks w Polsce i Europie. Proszę bardzo, historia świętokrzyskiego komiksu, 3 tomy. Stopniowo jednakże uświadomiłem sobie, że mówienie o polskim komiksie, o polskich formach komiksowych, jakby takich wyabstrahowanych z tego kontekstu europejskiego, jest nie do końca prawdziwy, dlatego że o ile oczywiście w Polsce byli bardzo utalentowani rysownicy, to jednak pomysły, rozwiązania, to, czym może być historyjka obrazkowa, chociażby layouty czasopism, to był jednak pomysł zachodnioeuropejski. I dlatego w kolejnej z moich książek, Rozmaite gatunki szarańczy, która ma taki podtytuł Cykle ilustracyjne i formy komiksowe w polskiej prasie XIX wieku, sięgnąłem, jak Państwo tutaj widzicie, do historii europejskiej prasy trochę. I tutaj mamy od prasy wydawanej w Szkocji, przez, oczywiście tu są przykłady polskiej, która to naśladuje, przez londyńską, francuską, Le Monde Illustré, później tygodnik ilustrowany, który bardzo, bardzo przypomina. Tutaj macie Państwo Journal pour Rire, The Illustrated London News. Kostrzewski, o, proszę bardzo, jest tutaj swoistym pomysłodawcą tytułu, dlatego że to jest ten jego cykl Rozmaite gatunki szarańczy, ale jest już potraktowany również tutaj szerzej, dlatego że macie tu Państwo na przykład jego krótki komiks wydrukowany w kolcach. Tutaj mamy tygodnik ilustrowany, mamy biesiadę literacką, mamy muchę, w której bardzo, bardzo, bardzo uczestniczył. Mamy bardzo zabawne tutaj historyjki i zarazem takie bardzo współczesne, bodaj to mieć dom w Warszawie. Właśnie to jest tutaj Franciszek Kostrzewski, od którego zaczynamy. I to była pierwsza część trylogii. Druga część trylogii, widzicie Państwo, już licząca 500 stron, Na dworze Goździkowego Króla. I to są polskie formy komiksowe w kontekście europejskim od XV wieku do roku 1914. Nazwałem to historią popularną, dlatego że ja oczywiście tutaj w swoich książkach nie wymieniam wszystkich przykładów, nie rejestruję jakby wszystkich form komiksowych, wszystkich albumów, zjawisk prasowych, dlatego że no, musiałem <laughs> dokonać swoistej selekcji. Ta książka jest już, jak Państwo możecie zauważyć, wydawnictwem barwnym. A tutaj zaczynam od spraw związanych właśnie, tak cały czas mówię jednak z Europą. Od średniowiecza, poprzez manieryzm. Tutaj macie Państwo rzeczy oświeceniowe. No, wspaniałe. Wspaniałe tutaj ilustracje pokazujące, jak komiks brytyjski wpływa na amerykański. To jest akurat przykład z początku XVIII wieku. Tu mamy koniec wieku XIX w Stanach. O, i tu jest Kostrzewski. Państwo widzicie już Kostrzewski barwny, w znacznie jeszcze poszerzonej prezentacji.
Tutaj dopiero dzięki takiemu układowi wydawnictwa widzimy, jak Kostrzewski planował swoje prace, jak w olbrzymi sposób wpłynął na całe pokolenie rysowników. Ja tutaj nawet dodałem taki podrozdział, podtytuł w zasadzie, pisząc pierwszą ze swoich książek, jak ugryźć 100 tysięcy rysunków. Ja naprawdę nie wiem i nie wiem, czy ktokolwiek wie, ile Kostrzewski rysunków stworzył, ale biorąc pod uwagę, że działał przez ponad 50 lat, jak napisałem w swojej książce, każdy, kto chciał publikować w prasie, czy to rysunki pojedyncze, czy to historyjki narracyjne, czy bardziej rozbudowane formy, musiał się zmierzyć z Kostrzewskim. Znaczy musiał się z nim zgodzić albo przeciw niemu zbuntować. Dlatego jest to postać tak ważna. No, tu macie Państwo oryginał jakby tej gorączki antytrychinowej, czyli tak jak w tym momencie on wygląda. Podobnie jest bodaj to mieć dom w Warszawie. Tutaj mamy muchę z bardzo typowym dla Kostrzewskiego rysunkiem. Jest bardzo, bardzo, bardzo wiele krótkich opowiadań, które Kostrzewski uzupełniał taką wielką liczbą rysunków, że te strony zaczynają przypominać właśnie komiks. Komiks tylko tyle, że z rozbudowanym tekstem. Tutaj mamy Noc Sylwestrową w Kamienicy Warszawskiej. Mamy kolejne przykłady właśnie komiksów lub form komiksowych, jakkolwiek to nazwiemy, Kostrzewskiego. Kłosy. Jak widzicie Państwo, bardzo ważna postać. Od niej zaczynam. Pracuję cały czas nad książką, dokładnie w tym momencie składam ją i zachęcam Państwa 22 lutego o godzinie 20 na Facebooku do godziny 22.22 odbędzie się właśnie prezentacja początku tego projektu, tego pomysłu, który doprowadzi do domknięcia trylogii, do pokazania właśnie czym jest według mnie ta narracja graficzna, czym jest forma graficzna w Harald idzie na wojnę. Ta książka zanosi się na to, że będzie miała około 1000 stron. A tu jeszcze Państwu pokażę, no właśnie, jak wygląda Kostrzewski w nieprzetworzonym obrazie cyfrowym, ale oryginale. To jest jeden z numerów Tygodnika Ilustrowanego. Posiadam go akurat, jestem szczęśliwcem, który go posiada w domu. No i właśnie tutaj mamy historię wełny narysowaną przez Franciszka Kostrzewskiego.
No piękne drzeworyty. Dziękuję Państwu i zapraszam do śledzenia strony.